Dane są dwa boki A B pewnego trójkąta oraz jego pole P. Oblicz cosinus kąta wyznaczonego przez te boki, a następnie oblicz długość boku C. Podpunkt A. Rysunek. Na razie taki zupełnie dowolny trójkąt. Ja nie wiem, jak ten trójkąt będzie wyglądał, więc yy, nawet tutaj yy, A równe cztery i B równe dziesięć nie są proporcjonalne, więc to nie jest dokładny rysunek, tylko taki po prostu, żeby oznaczenia wprowadzić. Yy, pole tego trójkąta jest równe dwanaście. Ponieważ mam wyznaczyć cosinus kąta wyznaczonego przez te boki, standardowo między bokami A i B mam kąt gamma, to skorzystam ze wzoru na pole trójkąta, dwa boki i kąt między tymi bokami. To pole trójkąta jest równe jedna druga bok razy bok razy sinus kąta między tymi bokami. Wiem, że pole jest równe dwanaście, czyli dwanaście równa się jedna druga razy cztery razy dziesięć i razy sinus kąta gamma. dwa i cztery mogę skrócić, dwa, jeden, czyli dwanaście równa się dwadzieścia sinus gamma. To mogę podzielić przez dwadzieścia, czyli sinus gamma to jest dwanaście dwudziestych, czyli sinus gamma to mogę skrócić przez cztery, trzy piąte. No i mam wyznaczony sinus kąta gamma, a w treści zadania w poleceniu mam do wyznaczenia cosinus kąta gamma, czyli skorzystam z wzoru jedynkowego. Sinus kwadrat gamma plus cosinus kwadrat gamma jest równe jeden. Sinus kwadrat jest trzy piąte do kwadratu plus cosinus kwadrat gamma jest równe jeden, czyli cosinus kwadrat gamma jest równe jeden odjąć trzy piąte do kwadratu, czyli dziewięć dwudziestych piątych. Cosinus kwadrat gamma to jest szesnaście dwudziestych piątych. No i teraz obustronnie pierwiastkuję, czyli mam jedną możliwość, cosinus gamma jest równy cztery piąte lub cosinus gamma jest równe minus cztery piąte. Jeżeli cosinus gamma jest dodatni, to znaczy, że to jest kąt ostry. Jeżeli cosinus gamma jest ujemny, to znaczy, że to jest kąt rozwarty. No i teraz tak, czy z treści zadania wynika, albo czy mam w poleceniu napisane, jaki ten trójkąt ma być, czy ostrokątny, czy rozwartokątny. Dane są dwa boki pewnego trójkąta oraz pole, oblicz cosinus kąta i długość boku C, co oznacza, że nie mam tutaj narzucone, więc i jedno, i drugie rozwiązanie jest, jest poprawne. Czyli ten rysunek tutaj, no on tylko jakby pasuje do tego kąta ostrego, nie pasuje do kąta rozwartego, no ale ja tego przed zadaniem nie wiedziałem, więc dlatego, tak jak mówię, było wprowadzone, tylko rysunek jest zrobiony po to, żeby wprowadzić oznaczenia. No to w takim razie to jest pierwszy przypadek, to jest drugi przypadek i dla każdego z tych przypadków osobno będę musiał wyznaczyć długość tego trzeciego boku. Czyli dla pierwszego przypadku C, stwierdzenia cosinusów c kwadrat równa się a kwadrat plus b kwadrat odjąć dwa a b cosinus gamma, czyli c kwadrat równa się a kwadrat to jest szesnaście, b kwadrat to jest sto, odjąć dwa razy cztery razy dziesięć i w pierwszym przypadku cosinus jest cztery piąte, pięć, dziesięć, dwa, jeden. C kwadrat jest sto szesnaście, odjąć dwa razy cztery osiem, osiem razy osiem jest sześćdziesiąt cztery, czyli c kwadrat jest pięćdziesiąt dwa, czyli c jest równy pierwiastek z pięćdziesięciu dwóch, to jest cztery razy trzynaście, czyli dwa pierwiastki z trzynastu. To jest pierwsze, czyli wtedy, gdy cosinus kąta jest cztery piąte, to długość boku C jest dwa pierwiastki z trzynastu. W drugim przypadku c kwadrat kwadrat plus b kwadrat minus dwa a b cosinus gamma, czyli c kwadrat to jest szesnaście plus sto odjąć dwa razy cztery razy dwa razy minus cztery piąte, czyli mam sto szesnaście. No i tutaj dwa minusy dają plus, czyli zamiast minus sześćdziesiąt cztery jest plus sześćdziesiąt cztery, czyli c kwadrat to jest sto osiemdziesiąt, c to jest pierwiastek ze stu osiemdziesięciu, to jest trzydzieści sześć razy pięć, czyli sześć pierwiastków z pięciu.
No i podpunkt B to już właściwie bez tłumaczenia, czyli pole jedna druga bok razy bok razy sinus kąta zawartego między tymi bokami to jest pole trójkąta, czyli jedna druga pięć razy sześć razy sinus gamma jest równe dziesięć pierwiastków z dwóch, czyli piętnaście sinus gamma jest równe dziesięć pierwiastków z dwóch, czyli sinus gamma to jest dziesięć pierwiastków z dwóch przez piętnaście, czyli sinus gamma przez pięć, dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. No to liczę kosinusa, czyli wzór jedynkowy sinus kwadrat gamma plus cosinus kwadrat gamma jest równe jeden, czyli cosinus kwadrat gamma jest równe jeden odjąć dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu to jest osiem, trzy do kwadratu to jest dziewięć, czyli cosinus kwadrat gamma jest jedna dziewiąta, czyli cosinus gamma jest jedna trzecia lub cosinus gamma jest równy minus jedna trzecia. No i tak jak w poprzednim podpunkcie A, uzasadnienie, że ponieważ nie mam tutaj w poleceniu narzucone, jaki trójkąt ma być, może być ostrokątny, może być rozwartokątny, czyli jedna trzecia dla trójkąta ostrokątnego pasuje i minus jedna trzecia dla trójkąta rozwartokątnego pasuje. Czyli teraz dla kosinusa gamma równego jedna trzecia c kwadrat to jest a kwadrat plus b kwadrat odjąć dwa razy a i razy b i razy cosinus kąta gamma. Tu jest dwa, tu jest jeden. C kwadrat równa się sześćdziesiąt jeden odjąć dwadzieścia. C kwadrat równa się czterdzieści jeden, czyli c jest równe pierwiastek z czterdziestu jeden. Dla kosinusa gamma równego minus jedna trzecia c kwadrat to jest a kwadrat plus b kwadrat odjąć dwa razy a razy b i razy cosinus kąta gamma. Czyli c kwadrat równa się, tutaj różnica tylko tu, że jest minus, a tutaj mamy dwa minusy, czyli plus, czyli zamiast minus dwadzieścia jest plus dwadzieścia, czyli c kwadrat jest równe osiemdziesiąt jeden, no i wychodzi ładny wynik, c jest równe dziewięć.